Ja pracowałam w teatrze w Tarnowie jako rekwizytor. Strasznie ciężka praca, odpowiedzialna. Za kulisami. dwadzieścia lat. Z tymi wariatami. <laughs> Bo to są, to nie są normalni ludzie, naprawdę. Tacy jacy na, na scenie, tacy są prywatnie.
Ale prawda, nie?
A jak oglądamy ten film M jak miłość, czy nie? Taki malutki aktor śmieszny, takie. Pani nie ogląda filmu.
To nie, to Kuciniaku chyba myśli.
Nie, nie, nie.
Kuciniak to ten mały.
A nie, to Młoda na sukces.
Widzi pani, to jest różnica.
Taki mały, taki, taki brzydki strasznie aktor. Ale brzydkich też przyjmują do, do teatru. Brzydkich, małych.
No bo różni są ludzie i różne role są potrzebne.
Czasami potrzebne.
Nie mogą być wszyscy piękni.
Tylko starszy człowiek nie zagra młodego, a młody zagra staruszkę. A starszy człowiek młodego nie zagra.
Jak to wygląda? Zobaczymy tą nóżkę.
Nic nie wygląda.
Nic nie wygląda, co? Wszystko jest ładnie zagojone.
Nie zagojone, ale zabandażowane.
Boli tutaj coś, czy nie?
Tak, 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 tak.
Boli troszeczkę, co?
Kus boli.
Mhm. Próbowaliśmy to ratować tą nogę. Wydawało się, że przycichnie ta choroba i że uda się ją uratować, ale potem tak nagle się to podziało. W ciągu dwóch dni ona się zrobiła cała granatowa, czarna.
No, no, no.
Z taką martwicą nie można żyć, bo to była sytuacja już zagrożenia życia dla pani. Także trzeba było to szybko ciachnąć, a nie chcieliśmy pani stresować, że to tak...
No.
Może by się pani nie zgodziła wtedy, pani Lidio.
E, no wie pan, idiotka to ja nie jestem.
Ale nie gniewa się pani na nas.
Trochę.
Pani Lidio, pani jest nie do zdarcia, no. I odporna na wszystko. Nie jedna pani już przeszła, więc myślę, że tym razem...
Zamieńmy się.
Prawdę mówiąc, yy, yy, niechętnie. Prawdę mówiąc, niechętnie. No tak trafiło na panią, pani Lidio, no i to, to trzeba sobie z tym jakoś dawać radę, ja wiem.
Całe życie na mnie trafia.
Ja liczę na duży sukces. Pani jest osobą twardą, mocną, z dużą wolą życia i myślę, że się razem nam uda. Musi tak być.
Hip, hip, hurra.
A gdzie ten brzuch pana boli?
A ja ten brzuch to mnie boli od kilku tygodni.
Tu? A tu też?
Też.
A tu?
Nie.
A tu?
Nie.
Tylko tu, tak?
Tak. A żołądek jest, a nie brzuch.
No to jest bardziej rzut dwunastnicy, no ale...
To co będzie ze mną? Co?
No nic, właśnie chciałabym jednak...
Dobić czy wyleczyć?
Chciałabym jednak po południu skontrolować panu tą hemoglobinę jeszcze raz.
Się pakować chyba ku Batowicom będzie, a nie ku domowi.
Uhuhu. Batowicą.
A tam żona czeka na mnie.
To jeszcze jest czas. A żona dawno zmarła?
trzynaście lat temu.